Elo siemano. Witam w Centrum Sportowym Junkers. Mamy tu wiele atrakcji. Na przykład deskę typu Carver. Jest do niej bowl, także można jeździć. Mamy też yy, nowoczesny sport boks na leżąco. Tutaj można u nas sobie pouprawiać. Cyk, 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 cyk. Cyk. I zapraszamy serdecznie, gorąco do zakupu karnetów przez internet albo na żywo, bo lepiej za gotówkę, wiadomo, bez faktury, bo z fakturą drożej. I tak, w Centrum Sportowym Junkers obowiązuje regulamin. Także tutaj prawa fizyki ogólnie i matka natura także. Także kupujcie karnety już dziś, już dziś, teraz promocja pięćdziesiąt procent. Coś tam. Także do usłyszenia w kolejnej odsłonie.